Z tego miejsca także chciałbym oświadczyć jedną bardzo ważną rzecz. Telewizja Republika e, nie wyemitowała reklam, które są w normalnych pakietach, a więc firmy wykupują e, reklamy i nawet nie do końca wiedzą, gdzie te reklamy będą emitowane. Tak się złożyło, że nasza reklama finałowa jednej z firm także miała być emitowana w telewizji Republika. Wtedy wysłaliście im taki list, tylko zacytuję jedno zdanie, że nadawca, czyli Telewizja Republika, nie wyraża zgody na emisję spotu finałowego, ponieważ jego treść lub forma jest e, sprzeczna z linią programową bądź charakterem publikacji. Jest to napisane, jest to odpowiedź Telewizji Republika. Z tego miejsca oświadczam, że jeżeli firma jakakolwiek chce z nami współpracować i chce się reklamować w tamtej telewizji, musi wybrać. Nie będziemy z wami współpracowali, jeżeli będziecie się reklamowali w telewizji Republika, która jest antyonkologiczna, antyhematologiczna, antyludzka momentami, która spowodowała, że groźby karalne, które mówiły o tym, że ktoś chce mi odstrzelić głowę, były zainspirowane tą telewizją. I mówię od z tej strony, że jeżeli będziecie kupowali nowe pakiety, bo te pakiety, które już macie wykupione, z nimi nic nie zrobicie. Jeżeli nawet te firmy, z którymi nam się dzisiaj świetnie współpracuje, nie będę o nich mówił, ale jeżeli kupicie je także w telewizji Republika, to wybraliście tamtą telewizję, a my wtedy mówi, mówimy wam, nie gramy z wami, widocznie macie inną filozofię. Nie można tego połączyć, nie można przejść obojętnie obok tej sytuacji, która spotkała nas, siedemdziesięcioosobową fundację, która pracuje jak Ministerstwo Zdrowia, która robi tyle rzeczy, siedemdziesiąt osób, gdzie powinniśmy być skupieni na pracy, a my byliśmy skupieni na tym, aby nasz budynek Fundacji Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy był chroniony, ponieważ nie bagatelizujemy takich sytuacji. I z tego miejsca także oświadczam, że jeżeli jakiekolwiek przysłowiowe Janusze z legitymacją poselską chcą nas odwiedzić, co jest w ogóle tak już sprzeczne z pewną logiką, jesteśmy organizacją pozarządową. Jeżeli ktokolwiek sposób chce do nas przyjść, to proszę mieć ze sobą oświadczenie swoje majątkowe z całego okresu waszej pracy jako posła, bo chcemy być równymi. My jesteśmy ludźmi bardzo uczciwymi, pracujemy bardzo uczciwie. Chcemy, żeby ktoś stanął vis-a-vis nas ze swoim oświadczeniem. Jeżeliśmy powiedzieli, super oświadczenie, tu się wszystko zgadza, tu jest perfekcyjny audyt. I wtedy możemy usiąść przy stole, zaprosić i odpowiedzieć na wszystkie pytania. Możecie to mieć w ręku, w zębach, to jest wasza sprawa, w jaki sposób będziecie chcieli z tym przyjść. Ale taki dokument jest niezwykle ważny, żebyśmy wiedzieli, z kim rozmawiamy, jaki jest wasz przebieg waszej pracy poselskiej i waszych pieniędzy i tego wszystkiego, co się wokół was dzieje. Niestety Nie, bardzo mało instytucji może kontrolować fundację. My audytujemy się co roku, bardzo dokładnie. Wszystko, co robimy od strony finansowej, jest na naszych stronach internetowych, w związku z tym każdy może tam zajrzeć. Ja bym chętnie zaprosił jedynego kontrolera, który od wielu lat robi nieprawdopodobne, solidne kontrole. Pana Banasia. Jeżeli pan by mógł, to nawet bym pana poprosił jako wolontariusz, żeby pan sprawdził moje wszystkie zeznania skarbowe, Jurka Owsiaka, żeby wreszcie ktoś usiadł i powiedział, jak one wyglądają. I że Jurek Owsiak wszystkie te rzeczy, o których opowiada także Telewizja Republika, czy telewizja w Polsce dwadzieścia cztery, żeby ktoś usiadł i powiedział, to nieprawda, to nieprawda, to nieprawda, to nieprawda. Bo jak ja to mówię, no to oczywiście nikt to nie wierzy. Jeżeli pan by chciał przyjść, jako nawet wolontariusz, ze swoimi ludźmi, też wolontariuszami, i zajrzał do naszych wszystkich dokumentów, także do moich, bo moja skarbówka także wszystko ma, to chętnie byśmy to zrobili.